Robił. To kiedy ma być ta nowa pętla na Jana Pawła?
Co?
Kiedy ma być ta nowa pętla?
A nie wiem, wiesz, to piszę w którejś z tych gazetek, co do autobusa dawali. Nie wiem nawet, czy nie mam tu takiej gazetki jednej. Chyba nie.
Trzeba będzie później sprawdzić, bo bym sobie poczytał.
Może w tym roku. Musisz na internecie wejść. Zobaczyć. E, wejdź na stronę e, nowe zajezdnie M P K. O, wejdź sobie takie coś wpisz i wyskoczy ci artykuł.
No. A trzydziestka też ma mieć nową zajezdnię?
Nie wiem, przeczytasz sobie. Wiem, że są trzy w planach. Ale ja sam dokładnie nie wiem kiedy. Wiem, że to chcą zrobić. Może w tym roku? Pamiętam, jak mnie ostatnio głowa rozbolała. O Jezu.
No pamiętam to.
Myślałem, że mi łeb szczeknie.
Wtedy ja tu byłem i...
No, no i długo mnie bolało wtedy.
Do końca? Ale wtedy tak byłeś e, wkurzony, że poszedłem, żeby ciebie nie denerwować.
W domu jeszcze. No, głowa jak boli, to, to nie jest przyjemne.
To... No i poszedłem nawet po jednym kółku, żeby ciebie nie denerwować.
No jak głowa boli, to boli.
sto dziewięć, sto sześćdziesiąt osiem, jakieś, y, jacyś nowi kierowcy go dostali chyba.
A, to wiesz. Nowych jest coraz więcej. Tak, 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 tak.
A ten łysy z tego dostał jakieś inne auto, bo jeździł tym takim łysy.
Który łysy?
Tak.
A ja, nie, nie wiem, możliwe, że poszedł na inny.
Gruba, grubawy. Jeździł chyba z rok?
Może, może. No widzisz, i tak się strasznie pchałeś, żeby mnie nie puścić. A ja ci tu wjadę i będziesz miał pecha teraz. Hop.
Popatrz, policja.
No, no bo zepsuty.
I co, czemu włączyli sygnały?
No bo on tu blokuje ruch. Wiesz?
A. I dostanie mandat?
No, nie, bo pewnie czeka na pomoc drogową albo na coś, żeby mu ktoś pomógł. Oni muszą zabezpieczyć, bo on blokuje ruch, przepustowość.
Ładne auto, dobre.
Ostatnio w piątek czternastego robiłem zdjęcia Jaworski wiózł w kabinie kierowcy tamtego dziwnego z, ze sto siedemdziesiąt jeden, wiesz którego, rudego. Ja im robiłem zdjęcie i Jaworski mnie pokazywał palcem tak i coś gadali o mnie. Puściłem w internet, bo on do mnie napisał, bo ja tam prowadzę fan, fanpage'a na Facebooku Z K F Tarnów i on napisał, gdzie sto siedemdziesiąt trzy.
Aha, aha. A.
Więc mu puściłem, żeby, żeby sobie ściągnął.
No. Tak.
Nie wiem, co on mu o mnie gadał, ale było widać, że mnie palcem pokazuje. Dziwni ludzie.
Jest dużo dziwnych.
Nie patrzył na ciebie, więc...
Co?
Białas.
No, to fajnie.
Fajny on jest.
O, kolega.
Ale on mnie nie bierze do kabiny.
Nie bierzecie, bo?
Nie, nie bierze mnie, ale Damiana bierze za to.
O, widzisz.
I Adriana też. To już wiesz, dlaczego mnie nie bierze.
Może, może dlatego, ale on jest w porządku.
Ale za to Waldek z tego auta mnie bierze. Waldek też jest w porządku.
Tak, Waldek, tak, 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 tak.
On mnie bierze, zdjęcia za kierownicą mi robi.
Waldek, tak, Walduś jest w porządku.
I tu gdzieś ma być ta nowa pętla?
Gdzieś pewnie tu zrobią.
Gada przez telefon i cię nie puścił.
Nie, nie, on mnie nie miał puścić, on miał pierwszeństwo, bo on był na rondzie.
Ale przez telefon gadał.
To nie, <laughs> to już jest inne. To tylko przepisy łamał, ale tak to on był na prawie.
Inne, <laughs> inne przestępstwo to jest. Chyba że tu pod Real będzie teraz jeździć.
Nie wiem.
Real podobno ma znowu zmieniać nazwę niedługo.
I co będzie?
A nie, Spark? Jakiś Spark?
Może będzie co fajniejszego, bo w tym realu za fajnie to nie jest. Najfajniejsza była Hipernowa.
No, hiper, hipernowa była fajna.
To była najfajniejsza sklep. No, tam było wszystko i fajne rzeczy mieli. Markowe, do dziś ja mam koszulki, co sobie pokupiłem, takie markowe, bardzo markowe, yy, yy, z takich markowych firm za niedrogie pieniądze. Bardzo fajne, porządne jakościowo.
No.
A teraz jakieś... A teraz takiej badziewie.
No, badziewie sprzedają.
Chcą tanio zarobić.
Tak. O ja.
Co?
Strasznie lubię tym autkiem jeździć. Takie mięciutkie.
Czuję.
No.
Ale to auto, dobrze, że je załatwiłeś.
No. Aha, takich rzeczy to tam przy tym nagrywaniu nie gadaj. Bo ty to potem dajesz w internet.
Skąd wiesz, że ja to nagrywam?
No bo wiem.
Widzisz?
No a co, ślepy jest?
Mam nadzieję, że nie widzisz.
A na wizytę zapraszam już w środę.
Ale nic nie gadam złego przecież.
Ale dajesz to potem na internet, całość się. Nie widziałem gościa.
<laughs> Widziałeś go?
Nie. Właśnie, właśnie to jest to, że tu w tym cholernym lusterku to nie widzę wszystkiego.
Ukraińskie ultimatum Kim wydaje Rosjanom trzygodzinne na uwolnienie zakładników na Krymie.
Muszę tu patrzeć.
Nasz korespondent oglądał wielkiej rosyjskiej grabieże na zajętym bezprawnie półwyspie.
Ofiary metanolu w Szczecinie.
Dwóch mężczyzn zmarło po wypiciu alkoholu z
Sami kwocie, czyli zdjęcia z ręki, denerwują, żenują czy sprawiają radość.
Dobrze macie tu głośnik.
Zacytujemy opinię profesjonalnej fotograf oraz naszych internautów.
Rosjanie mają czas do dwudziestej, by uwolnić zakładników na Krymie.
Takie ultimatum stawia pełniący obowiązki prezydenta Ukrainy Oleksandr Turczynow.
No.
Będzie wojna?
Rosja zamierza zatrzymać sobie dwadzieścia okrętów i ukraińskiej marynarki wojennej, mówi admirał Władimir
Może. O, ho, ho. O, o,
By...
Komojedow, były
o.
Żeby tylko nie było.
dowódca floty Czarnej Morskiej, a obecnie deputowany Dumy.
Na linii Moskwa i nasz korespondent Przemysław Marzec. Przemku, co jeszcze Rosjanie zamierzają zająć?
Prawem kaduka chcą przejąć również ukraińskie statki cumujące teraz na Krymie, a także ponad setkę ośrodków wypoczynkowych i sanatoriów.
Ho, ho, ho.
Ukraina może stracić nieruchomości, bazy wojskowe i uzbrojenie. Generalnie Rosjanie w czasach bolszewickich uważają, że to zdobycz. Jednak najwięcej straci ukraiński Naftohaz. Złoża, z których wydobywa się teraz półtora miliarda metrów sześciennych gazu rocznie, ma przejąć Gazprom. I podobnie Rosjanie przejmą złoża ropy naftowej na krymskim szelfie.
F B I, amerykańskie Federalne Biuro Śledcze, włącza się do śledztwa w sprawie zaginionego malezyjskiego samolotu.
Amerykanie będą analizować dane znajdujące się na dyskach komputerów znalezionych w domach obu pilotów.
Przedstawiciel amerykańskiej agencji poinformował anonimowo, że materiały, w tym symulator lotów należący do jednego z pilotów, zostaną dostarczone do laboratorium F B I w Quantico w stanie Virginia. F B I proponowało swoją pomoc malezyjskim władzom od początku, ale nie było formalnego zaproszenia. Teraz prokurator generalny U S A Eric Holder poinformował, że oba rządy są w trakcie rozmów, w jaki sposób Amerykanie mogą pomóc. Holder dodał, że U S A współpracują z władzami Malezji, ale nie mają żadnej teorii dotyczącej zniknięcia samolotu.
Zza oceanu relacjonował nasz korespondent Paweł Żuchowski.
Dwóch mężczyzn śmiertelnie zatruło się metanolem w Szczecinie.
Trzeci z objawami zatrucia został przewieziony do szpitala.
O!
Policjanci ustalają teraz, gdzie mężczyźni kupili alkohol.
Czy jesteśmy bliżej odkrycia ciemnej materii?
Dwa zespoły miały Niezależnie od siebie podały wyniki ciekawych obserwacji. W studiu Grzegorz Jasiński, witamy serdecznie.
Dobry wieczór, Grzegorz, czy zanosi się na kolejną fizyczną sensację?
Jeśli to się potwierdzi, to na pewno. Ciemna materia to część wszechświata, której nie widzimy, co najwyżej możemy stwierdzić jej grawitacyjne oddziaływanie. Jedna z teorii przewiduje, że ciemna materia to nieznane nam dotąd sterylne neutrina, których obecność możemy stwierdzić, gdy się rozpadają. Emitowałyby wtedy promieniowanie X i normalne neutrina. No to dwa zespoły odkryły teraz w wynikach pomiarów promieniowania X pochodzącego od odległych galaktyk sygnał, który może do tej teorii pasować. Zobaczymy, fizyka jest ostatnio bardzo ciekawa.